Umiłowani w Chrystusie Panu, drodzy bracia i siostry, rozpoczął się okres wakacyjny. Powinniśmy mieć więc więcej czasu na taką osobistą refleksję, na przycupnięcie gdzieś w cieniu drzewa i zamyślenie się nad swoim życiem. Kiedy jesteśmy pogrążeni w ferworze pracy i codziennych obowiązków, brak nam czasu na zastanowienie się, jak bardzo powinniśmy naszą wiarę wpisać w scenariusz codziennego życia. Oto Chrystus dzisiaj idący przez drogi i ścieżki dawnej Palestyny, odrzucony przez mieszkańców Samarii, tylko dlatego, że był Żydem, aby dojść do świątyni w Jerozolimie, trzeba było przejść przez Samarię. Samarytanie mieli inne miejsce kultu i praktycznie nie uznawali tego miejsca w Jerozolimie. Dlatego też, jeżeli pielgrzymi szli do Jerozolimy, czynili to tylko za dnia, bo wiedzieli, że są narażeni na niebezpieczeństwo, a na pewno wieczorem po zachodzie słońca nie znajdą schronienia w kraju Samarytan. Ale tu też Chrystus pokazał nie swoim uczniom i tym, którzy zostali wybrani. Odrzucili nas, ale my także odrzucamy prawo oko za oko, ząb za ząb. Uczniowie jeszcze tak bardzo ludzcy nie rozumieli, co znaczy przebaczyć. Nie rozumieli, co znaczy kochać. Chcieli na odrzucenie i ofertę odmowy użyć swojej władzy, której przecież tak naprawdę nie mieli, bo pochodziła ona od Chrystusa. A więc pierwszy sygnał zmiany mentalności, sposobu myślenia i traktowania nawet tych, którzy nas nie uznają, odrzucają lub odtrącają. Jak być dzisiaj uczniem Chrystusa? W tym dialogu z trzema pojawiają się trzy typy charakterologiczne.
Panie, poszedłbym za Tobą, ale pozwól mi pogrzebać mojego ojca. W tradycji żydowskiej brak dbałości o pochówek jednego z rodziców był uważany za czyn bezbożny, wręcz bluźnierstwo. Stąd też ta prośba wydaje się całkowicie zrozumiała, jeżeli chodzi o wierzącego Żyda. Ale Chrystus dziwnie jakby zrywał z tą tradycją. Pozostawcie umarłym grzebanie umarłych. Oznacza to, pozostawcie to tym, którzy nie są już ludźmi Nowego Przymierza, tym, którzy nie zrozumieli mojej nauki, tym, którzy nie idą ze mną, aby głosić dobrej nowiny, oni są umarłymi, bo pozostali w tych okowach myślenia i hierarchii wartości, która dla nas powinna być obca. Co więc należy uczynić, aby być wierny Chrystusowi i swoje życie tak uporządkować, aby Bóg znalazł w nim swoją prawidłową hierarchię? Antoine de Saint-Exupéry, autor Małego Księcia, myśląc o dzisiejszej Ewangelii, powiedział: nie spodziewaj się nic po człowieku, jeśli pracuje na swoje życie, a nie na swoją wieczność. I tutaj możemy posłużyć się dialogami myślących wielkich, współczesnych Polaków i obcokrajowców. Maria Dąbrowska, nasza znana pisarka, powiedziała: jedynym dramatem człowieka jest brak stosunku do wieczności. Inny z socjologów mówi: żyją tak, jak gdyby Boga nie było. Gustaw Herling-Grudziński dopowiada: człowiek nie może żyć, nie wiedząc, po co żyje. Wiemy, że ludzie ducha i ludzie intelektu mają szczególną wrażliwość i zdolność widzenia tego, co nam wydawałoby się zwykłym zjadaczom chleba, a takimi nie jesteśmy. Dzięki wierze staje się niewidoczne lub trudne do zrozumienia. Jonathan Swift w swoim traktacie o religii powiedział: jest rzeczą wielką widzieć niewidome, a więc dostrzegać to, co niematerialne, a więc umieć wybierać to, co nie jest na wyciągnięcie ręki, ale wykracza poza horyzont naszego myślenia.
Tak więc, kim być, aby odpowiedzieć dzisiaj Chrystusowi i stać się Jego uczniem? Bardzo ciekawy, taki wakacyjny element wybrałem z Księgi Ojców Kościoła. Ktoś powie, jaki ma związek zwierzę, które znamy powszechnie, mianowicie świnia, z dzisiejszą Ewangelią. Otóż chodzi o dwojakość wiary. Życie i wiara. Konsekwencje tego, co robimy przez 6 dni w tygodniu, nie połączone z tym, co powinniśmy wyznawać dzięki siódmemu dniowi, czyli niedzieli. A więc żyjemy tak, jak gdyby Boga nie było, uważając jednak, że w Niego wierzymy. W Księdze Kapłańskiej Starego Testamentu do zwierząt nieczystych Żydzi zaliczali również wieprza. Jako argumentację, która potwierdzała jego nieczystość, wiecie, że wieprzowiny Żydzi unikają lub nie jedzą w ogóle, podano, iż ma rozdzielone racice i nie przeżuwa. Ojcowie Kościoła w tej interpretacji Starego Testamentu zobaczyli pewną ikonę czy symbolikę i mieli rację mówiąc, w tym zwierzęciu widać kogoś dzięki mądrości biblijnej, kto rozdziela swoje życie i własną religijność na dwie rzeczywistości, które nie wpływają na siebie. Żyje tak, jak gdyby Boga nie było, a religijność jest tylko od święta i nie przeżywa czy nie przeżuwa słów Biblii. Taki człowiek według ojców Kościoła, zgodnie z tą symboliką wieprza, jest rozdwojony wewnętrznie. To też jego ślady, jak powiedzieli, ślady życia i postępowania są podwójne, jakby miał racicę wieprza. Wydawałoby się tak prozaiczne porównanie, ale wyciągnięte z mądrości Starego Testamentu i dla nas bardzo przemawiające. Mamy być konsekwentni w swojej wierze. Ta wiara ma być odwzorowaniem naszego życia. Nie ma praktyki wiary i praktyki podróży przez życie bez Boga. Kiedy Chrystus dzisiaj rozmawiał z tymi trzema, w tekście greckim tego dialogu jest bardzo ciekawe sformułowanie. Mianowicie to prosopon esterizen. Oznacza to po polsku, gdy odpowiadał pójdź za mną, zatwardził swoje oblicze.
Ewangelista zauważył, że był bezwzględny w swoim postępowaniu. Wiedział, że idzie do Jerozolimy na śmierć. Miał świadomość celu i do każdego, do kogo się zwracał, symbolicznie i również do nas, mówił: pójdź za mną, bo musisz wiedzieć, co należy czynić i nie możesz zdradzić swoich ideałów. Moi drodzy, chciałbym, abyśmy dzisiaj z tej krótkiej refleksji ewangelicznej zapamiętali trzy składowe elementy naszego pielgrzymowania. Mamy życie, mamy śmierć i mamy wieczność. Są to trzy słowa spajające klamrą nasze pielgrzymowanie. I w tych trzech słowach francuski myśliciel Jean Bobet odpowiedział nam, dlaczego właśnie one. Życie zostało nam dane po to, abyśmy szukali Boga. Śmierć, abyśmy Go znaleźli, a wieczność, abyśmy Go posiedli. I tutaj w tych trzech zdaniach mamy wszystko. Idźmy przez życie tak, abyśmy odnaleźli Boga. Przyjmijmy śmierć, abyśmy Go posiedli. Ale gdy przyjdzie wieczność, będziemy już razem z Nim przebywać. I oby każdemu z nas i w stosunku do każdego z nas nie spełniło się tylko jedno powiedzenie polskiego filozofa Antoniego Regulskiego. Patrzę na ludzi, którzy żyją jakby nie żyjąc, i wciąż czekam na drugie, poprawione wydanie człowieka. Amen.